Zbudź się, harfo i cytro, a ja obudzę jutrzenkę. Zmiłuj się nade mną, Boże, zmiłuj się nade mną. U Ciebie moja dusza szuka schronienia. Chronię się w cieniu Twych skrzydeł. Dopóki nie minie klęska, wołam do Boga Najwyższego. Do Boga, który wyświadcza mi dobro. Niech ześle pomoc z nieba, niechaj mnie wybawi. Niech hańbą okryje tych, którzy mnie dręczą. Niech ześle Bóg miłość i łaskę, między lwami spoczywam. Co pożerają synów ludzkich, ich zęby są jak włócznie i strzały.
a język jak miecz ostry. Wznieś się, Boże, ponad niebiosa, nad całą ziemią Twoja chwała. Zastawili sidła na moje nogi, pognębili moją duszę, przede mną dół wykopali i sami wpadli do niego. Serce moje jest mocne, Boże, mocne jest moje serce. Zaśpiewam psalm i zagram. Zbudź się, duszo moja, zbudź harfo i cytro. A ja obudzę jutrzenkę, będę Cię chwalił wśród ludów, Panie. Zaśpiewam Ci psalm wśród narodów, bo Twoja łaska sięga aż do nieba, a wierność Twoja po chmury. Wznieś się, Boże, ponad niebiosa. Nad całą ziemią Twoja chwała, chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Zbudź się, harfo i cytro, a ja obudzę jutrzenkę. Pan mówi, błogosławieństwem mój lud się nasyci. Słuchajcie, narody, słowa Pańskiego. Głoście je na wyspach odległych i mówcie. Ten, który rozproszył Izraela, znów go zgromadzi i będzie nad nim czuwał jak pasterz nad swym stadem. Pan bowiem uwolni Jakuba. Wybawi go z ręki silniejszych od niego. Przyjdą z weselem na szczyt Syjonu i rozradują się błogosławieństwem Pana.
Zbożem, winem, oliwą, owcami i wołami. Ich życie stanie się podobne do zroszonego ogrodu. I już nigdy więcej sił im nie zabraknie. Wtedy dziewica rozweseli się w tańcu, a młodzieńcy i starcy cieszyć się będą. Smutek ich bowiem w radość zamienię. Pocieszę i rozweselę po ich troskach. Tłuszczem z ofiar obficie obdarzę kapłanów. I błogosławieństwem mój lud się nasyci. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pan mówi: błogosławieństwem mój lud się nasyci. Wielki jest Pan i godzien wielkiej chwały w mieście Boga naszego. Święta Jego góra, wspaniałe wzniesienie. Radością jest całej ziemi góra Syjon, kres północy. Jest miastem wielkiego króla, Bóg w zamkach swoich. Okazał się obroną, oto połączyli się królowie i wspólnie natarli, zaledwie ujrzeli, zdrętwieli. Zmieszali się i uciekli, chwyciło ich drżenie. Jak ból rodzącą kobietę, jak wiatr ze wschodu, który okręty Tarszisz druzgocze. Cośmy słyszeli, to i zobaczyli. W mieście Pana zastępów, w mieście naszego Boga.
Bóg je umacnia na wieki. Rozważamy, Boże, łaskawość Twoją we wnętrzu Twej świątyni. Jak imię Twe, Boże, tak i chwała Twoja sięga po krańce ziemi. Prawica Twoja pełna jest sprawiedliwości. Niech się weseli góra Syjon, niech się radują miasta Judy. Z powodu Twych wyroków obejdźcie Syjon dokoła. Policzcie jego wieże, przypatrzcie się jego murom, zobaczcie jego warownie. By powiedzieć przyszłym pokoleniom, że Bóg jest naszym Bogiem na wieki i On nas będzie prowadził. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Wielki jest Pan i godzien wielkiej chwały w mieście Boga naszego.
Pamiętajcie o swych przełożonych, którzy głosili wam Słowo Boże i rozpamiętując koniec ich życia, naśladujcie ich wiarę. Jezus Chrystus wczoraj i dziś, ten sam także na wieki. Nie dajcie się uwieść różnym i obcym naukom.
Ustanowiłeś ich strażnikami w Twoim Kościele. Ustanowiłeś ich strażnikami w Twoim Kościele. W dzień i w nocy będą głosić Twoją chwałę w Twoim Kościele. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Ustanowiłeś ich strażnikami w Twoim Kościele.
Po sprawiedliwym i pobożnym życiu na tym świecie Jan z radością witał Zbawiciela, którego oblicza pragnie cała ziemia.
Błogosławiony Pan Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił i wzbudził dla nas moc zbawczą w domu swego sługi Dawida, jak zapowiedział od dawna przez usta swych świętych proroków, że nas wybawi od naszych nieprzyjaciół i z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzą, że naszym ojcom okaże miłosierdzie i wspomni na swe święte przymierze, na przysięgę, którą złożył ojcu naszemu Abrahamowi. Da nam, że z mocy nieprzyjaciół wyrwani służyć Mu będziemy bez trwogi, w pobożności i sprawiedliwości przed Nim po wszystkie dni nasze. A Ty, dziecię, zwać się będziesz prorokiem Najwyższego, gdyż pójdziesz przed Panem przygotować Mu drogi. Jego ludowi dasz poznać zbawienie przez odpuszczenie grzechów. Dzięki serdecznej litości naszego Boga, z jaką nas nawiedzi z wysoka wschodzące słońce, by oświecić tych, co w mroku i cieniu śmierci mieszkają, aby nasze kroki skierować na drogę pokoju. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Po sprawiedliwym i pobożnym życiu na tym świecie Jan z radością witał Zbawiciela, którego oblicza pragnie cała ziemia.
Z wdzięcznością uwielbiajmy Chrystusa, dobrego pasterza, który oddał życie za swoje owce. Zanośmy do Niego pokorne błagania.
Otaczaj opieką lud swój, Panie.
Chryste, Ty przez świętych pasterzy objawiłeś swą miłość i łaskawość. Obdarzaj nas przez nich swoim miłosierdziem.
Otaczaj opieką lud swój, Panie.
Ty przez swoje sługi pełnisz nadal misję pasterską. Sam kieruj nami przez naszych pasterzy.
Otaczaj opieką lud swój, Panie.
Ty byłeś w swoich świętych lekarzem ciał i dusz ludzkich. Umacniaj w nas życie Boże i prowadź nas drogą świętości.
Otaczaj opieką lud swój, Panie.
Ty przez roztropność i miłość świętych pouczałeś swoją owczarnię. Spraw, abyśmy przez naszych pasterzy stale wzrastali w świętości.
Otaczaj opieką lud swój, Panie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Wszechmogący Boże, spraw, abyśmy za przykładem świętego Jana Kantego, kapłana, doskonalili się w umiejętności świętych i okazując miłosierdzie wszystkim ludziom, otrzymali od Ciebie przebaczenie. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.